Nastąpiła taka sytuacja, że od zakupu tego pojazdu nie miałem przedniego prawego i tylnego prawego światła pozycyjnego, a czasami miałem, a czasami nie miałem. Co i rusz się świeciła kontrolka spalonej żarówki, natomiast żarówki są w porządku, bezpiecznik w porządku, przełącznik w porządku, wszystko w porządku. No więc postanowiłem się dobrać do... To jest taki przekaźnik świateł, on tutaj też sprawdza te przepalenia żarówek i sygnalizuje na desce rozdzielczej. Czasami się zdarzają tutaj zimne luty. Na oko wyglądało wszystko cacy, ale sobie po troszku każdy jeden lucik przelutowałem na nowo. Jest to trochę dłubaniny, ale zobaczymy. Może pomoże, może nie pomoże. Natomiast trzeba było spróbować. Żeby się dostać do niego, jak widać, skrzynka bezpieczników. Normalnie mamy tylko tutaj klapkę zdejmowaną, ale żeby się dostać do przekaźników, odkręca się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrubek. Zdejmuje się tą pokrywę. Może się okazać, że żeby wyjąć ten przekaźnik, tak jak u mnie, to trzeba trochę poluzować tutaj to pod szybie, bo nie chciał wyleść. No i tyle. No i zaraz zobaczymy, czy to będzie działało, czy nie będzie działało. No. Oby tak, bo już mi się nie chce więcej szukać. Przelutowanie przekaźnika oczywiście dało spodziewany efekt. Działają pozycyjne lewe, prawe. Także pełen oszałamiający sukces. A że już tutaj przy okazji zaglądam, to proszę bardzo, urwane przewody od systemu podgrzewania dysz spryskiwaczy. Zauważyłem to, jak sobie przyklejałem, mam piękną matę wygłuszającą pod maskę, że tu jest coś nie halo, także trzeba będzie to teraz ładnie połączyć i kolejna naprawa do przodu będzie. Na szczęście prościutka.